Pisizm paranoidalny. Łacińskie Prawo Sprawiedliwus. Pisizm paranoidalny to ostra choroba wywołana przez wirus Cacus opentanus, który blisko spokrewniony jest z pałeczką dżumy Yersinia pestis i przecinkowcem cholery Vibrio cholerae. Wirus umiejscawia się w substancji szarej mózgu i atakuje korę mózgową. U kobiet atakowane są także macica i jajniki. Występowanie i droga szerzenia. Wirus Cacus opentanus został odkryty w dorzeczu Wisły na początku lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Początkowo był niegroźny, ale na skutek mutacji zyskał na sile i w dwa tysiące piątym roku wywołał epidemię, która trwała przez dwa lata. Kolejna epidemia wybuchła na jesieni dwa tysiące piętnastego roku i trwa do dzisiaj. Mimo wielu badań W H O, czyli Światowa Organizacja Zdrowia, nie odkryła, w jaki sposób wirus pisizmu dostaje się do substancji szarej mózgu. Podejrzewa się, że główną drogą szerzenia jest ekran telewizora oraz niektóre media.
Ostateczne wyniki, będziemy podejmować działania do tworzenia rządu na kolejną, kolejną kadencję.
W ostatnim czasie zaobserwowano, że szczególnie duże natężenie wirusa pisizmu znajduje się w Warszawie przy ulicach Nowogrodzkiej, Wiejskiej i w pobliżu Krakowskiego Przedmieścia, a także w wielu miejscach w dorzeczu Wisły i Odry, szczególnie w kościołach, na plebaniach i salkach parafialnych. Co ciekawe, aktywność Cacus opentanus przypada na dziesiąty dzień miesiąca. Mimo że nie stwierdzono tego naukowo, przypuszcza się, że jest to czas menstruacji, po czym u wirusa następuje jajeczkowanie. Objawy. Pisizm paranoidalny jako choroba atakująca szarą masę w korze mózgowej objawia się nieracjonalnym zachowaniem. Podstawowym objawem są usta zaciśnięte w złości, mętny wzrok i jadowity język. Równie częstymi objawami jest nienawiść do macicy, nienawiść do ludzi niezarażonych wirusem pisizmu,
Szatanie.
Jak to szatanie?
strach przed obcymi, objawiający się tym, że w każdym obcym dostrzega się wroga i niebezpieczeństwo. Charakterystycznym objawem jest też piana na ustach na widok tęczy. Epidemiolodzy jednoznacznie stwierdzili, że wirus Cacus opentanus wywołuje brak krytycyzmu wobec siebie i innych zarażonych,
Wycierajcie swoich mord zdradzieckich nazwiskiem mojego świętej pamięci brata. Niszczyliście go, zamordowaliście, jesteście kanaliami.
skrajną i sekciarską religijność,
Honoru to nie ma.
a także zaburza rozumienie zasad prawa.
W skrajnie posuniętych przypadkach pisizmu występuje charakterystyczny bełkot słowny.
Szlachetne zdrowie, prawda, ile się trzeba cenić, czy jak, a jak tak.
Obecnie nie wynaleziono szczepionki na wirusa pisizmu.